Bajeczny kominek dziadka Darka zaprasza na wspólne czytanie. Witam serdecznie wszystkie dzieci przy bajecznym kominku dziadka Darka. Dzisiaj wierszyk pana Józefa Czechowicza zatytułowany Klinika lalek. Przy ulicy Zielonej stoi domek czerwony, a w tym domku czerwonym siedzi dziadek zgarbiony. A w tym domku dziwne rzeczy, chore lalki dziadek leczy. Zeszywa im brzuszki, nakłada trzewiczki, przykleja peruczki, maluje policzki. Uczy lalkę mówić i tata, i mama, i żeby oczęta zamykała sama. Na urwane rączki, połamane nóżki ma ten dziadek radę i na puste brzuszki. No, słowem na wszystko. Chyba uwierzycie, że lalki kochają staruszka nad życie. To jego zasługa, że gdy już są zdrowe, wracają do dzieci czyściutkie i nowe. A ja już z wami się dzisiaj żegnam i życzę wam kolorowych snów. Pa, pa. Sponsorem kanału jest właściciel portalu zadyszkę.pl, oferującego ogłoszenia motoryzacyjne za 10 zł.